Oprócz różnicy klas pomiędzy rywalem z Ekstraklasy Polskiej a Karkonoszami wczoraj liczył się jeszcze jeden aspekt. Goście ze Śląska są obecnie na obozie przygotowawczym w Wałbrzychu, natomiast nasi piłkarze dopiero w następnym tygodniu rozpoczną przygotowania do trzeciej ligi. Wracając do meczu, to ci kibice, którzy spóźnili się na pojedynek, zapewne nie widzieli gola, który padł już w pierwszej akcji Piasta. Jego autorem był Sasza Żiwec. I właśnie skromnym, jednobramkowym rezultatem zakończyła się pierwsza odsłona. W drugiej zupełnie nowa dziesiątka piłkarzy na boisku dokonała przysłowiowego dzieła zniszczenia. Karkonosze w odstępstwie trzynastu minut po przerwie straciły cztery gole, autorstwa odpowiednio angielskiego w pięćdziesiątej drugiej, pięćdziesiątej czwartej i pięćdziesiątej szóstej minucie, a także Dytki w pięćdziesiątej ósmej minucie. Piast jednak na pięciu bramkach nie poprzestał, czego efektem były kolejne trafienia Ślązaków. Badi w siedemdziesiątej, Ciechańskiego w siedemdziesiątej szóstej i osiemdziesiątej ósmej minucie.
Trochę czekaliśmy na ten efekt, ale w, w ostatnich dniach nastąpiła kumulacja te, tego wszystkiego, co związane ze współpracą z Piastem. W zeszły weekend nasi juniorzy młodsi byli zaproszeni na turniej międzynarodowy do, do Gliwic. Piast Gliwice pokrył pełn, pełne koszty związane z tym, z tym wyjazdem. Dzisiaj mamy, no, mamy za sobą już mecz sparingowy z, z pierwszą drużyną. Dosyć długo pewnie będziemy wspominać ten mecz.
Do rozpoczęcia polskiej ekstraklasy pozostało coraz mniej czasu. Gliwiczanie w pierwszej kolejce u siebie podejmą Beniaminka z Niecieczy już dwudziestego lipca. Cel na ten sezon to przede wszystkim zgranie zespołu, który zmienił się w porównaniu do poprzednich rozgrywek znacznie.
Celek Piast Gliwice se tvoří
Celem Piasta Gliwice w okresie przygotowawczym to przede wszystkim stworzenie całkiem nowej, lepszej drużyny. Odeszło od nas dwunastu zawodników i to jest duży problem. Czasu do rozpoczęcia ligi coraz mniej, zatem przede wszystkim piłkarze muszą ze sobą się zgrać.
připravený na extraklasu.
Jeżeli chodzi o naszą drużynę, to serię sparingów Karkonosze rozpoczną konfrontacją z Zagłębiem dwa Lubin na wyjeździe. W kolejnych meczach biało-niebieskich zobaczymy już przy Złotniczej. I tak dwudziestego drugiego lipca zmierzą się z Lotnikiem Jeżów Sudecki, dwudziestego piątego lipca z Orkanem Szczedrzykowice, a pierwszego sierpnia z Górnikiem Wałbrzych. Start rozgrywek trzeciej Ligi Dolnośląsko-Lubuskiej przewidziany jest na ósmego sierpnia.